Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie trzecie. Wyznacz miary kątów wewnętrznych trójkąta, korzystając z danych na rysunku poniżej. No i mamy trzy podpunkty. W podpunkcie A mamy trójkąt, którego kąty wewnętrzne opisane są wyrażeniami alfa plus sześć stopni, dwa alfa i trzy alfa. Wiemy, że suma trzech kątów wewnętrznych w trójkącie, suma ich miar oczywiście zawsze wynosi sto osiemdziesiąt stopni, zatem otrzymujemy równanie alfa plus sześć stopni plus trzy alfa plus dwa alfa jest równe sto osiemdziesiąt stopni. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych. Alfa plus trzy alfa to cztery alfa, plus dwa alfa to sześć alfa, plus sześć stopni przepisujemy, jest równe sto osiemdziesiąt stopni. Przerzucamy plus sześć stopni na prawą stronę równania, zatem od obu stron równania odejmujemy sześć stopni, stąd po lewej zostaje nam sześć alfa, a po prawej sto osiemdziesiąt stopni minus sześć stopni to sto siedemdziesiąt cztery stopnie. Gubimy szóstkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez sześć, stąd alfa to sto siedemdziesiąt cztery stopnie podzielić na sześć daje nam dwadzieścia dziewięć stopni. No i teraz obliczamy miary poszczególnych kątów. Tu mieliśmy alfa plus sześć stopni, zatem dwadzieścia dziewięć plus sześć stopni daje nam trzydzieści pięć stopni. Tu mieliśmy trzy razy alfa, czyli trzy razy dwadzieścia dziewięć stopni daje nam osiemdziesiąt siedem stopni. I trzeci kąt, dwa alfa, czyli dwa razy dwadzieścia dziewięć stopni daje nam pięćdziesiąt osiem stopni, zatem kąty tego trójkąta to trzydzieści pięć stopni, osiemdziesiąt siedem stopni i pięćdziesiąt osiem stopni. W podpunkcie B nasz rysunek wygląda w ten sposób. No i tutaj popatrzmy. Przy tym wierzchołku powstaje nam kąt półpełny. Mamy dwa kąty przyległe, zatem ten kąt oznaczymy sobie jako beta i wiemy, że beta plus sześćdziesiąt osiem stopni daje nam sto osiemdziesiąt stopni. Stąd wyznaczymy sobie ten górny kąt. W naszym równaniu przerzucamy plus sześćdziesiąt osiem stopni na prawą stronę równania, zatem od obu stron równania odejmuję sześćdziesiąt osiem stopni. Stąd beta jest równe sto osiemdziesiąt stopni minus sześćdziesiąt osiem stopni daje nam sto dwanaście stopni. I już wiemy, że ten kąt ma sto dwanaście stopni. Teraz korzystamy z tej informacji, że trzy kąty w trójkącie dają nam zawsze sto osiemdziesiąt stopni, ich suma oczywiście. Zatem otrzymujemy równanie alfa plus trzy stopnie plus sto dwanaście stopni plus alfa plus trzy stopnie to sto osiemdziesiąt stopni. Alfa plus alfa to dwa alfa, trzy stopnie plus sto dwanaście stopni to sto piętnaście stopni plus trzy stopnie to sto osiemnaście stopni jest równe sto osiemdziesiąt stopni. Gubimy sto osiemnaście stopni, zatem od obu stron równania odejmuję sto osiemnaście stopni, stąd po lewej stronie równania mamy dwa alfa, a po prawej sto osiemdziesiąt stopni minus sto osiemnaście stopni to sześćdziesiąt dwa stopnie.
Lubimy dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez dwa, stąd alfa to sześćdziesiąt dwa stopnie podzielić na dwa daje nam trzydzieści jeden stopni. Zatem ten kąt będzie miał alfa plus trzy stopnie, czyli trzydzieści jeden stopni plus trzy stopnie daje nam trzydzieści cztery stopnie. Przy tym kącie mamy identyczną sytuację, a trzeci kąt wyszedł nam sto dwanaście stopni. Zatem kąty tego trójkąta to trzydzieści cztery stopnie, trzydzieści cztery stopnie i sto dwanaście stopni. I podpunkt C, nasz rysunek wygląda w ten sposób. Wiemy, że prosta K jest równoległa do prostej L. No i mamy tutaj na rysunku zaznaczone trzy kąty, które tworzą kąt półpełny. Są to kąty przyległe, zatem ich suma wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Dodatkowo wiemy, że ten kąt w trójkącie oraz ten kąt zaznaczony na rysunku to kąty naprzemianległe wewnętrzne, zatem ich miara jest taka sama. Zatem jeśli tu mieliśmy alfa plus piętnaście, to tu na dole również jest alfa plus piętnaście stopni. I podobnie po drugiej stronie tu mamy zaznaczone dwa kąty. Jeden z nich to kąt trójkąta i te kąty również jako kąty naprzemianległe wewnętrzne mają równe miary, czyli tutaj mamy kąt alfa. I wiemy, że suma trzech kątów zarówno w trójkącie, jak i kątów przyległych jest zawsze równa sto osiemdziesiąt stopni, czyli otrzymujemy równanie alfa plus piętnaście stopni plus trzy alfa plus alfa daje nam sto osiemdziesiąt stopni. Alfa plus trzy alfa to cztery alfa plus alfa to pięć alfa plus piętnaście stopni przepisujemy, jest równe sto osiemdziesiąt stopni. Przerzucamy piętnaście stopni na drugą stronę równania, zatem od obu stron równania odejmuję piętnaście stopni, czyli po lewej stronie mamy pięć alfa jest równe sto osiemdziesiąt stopni minus piętnaście stopni, to sto sześćdziesiąt pięć stopni. Lubimy piątkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez pięć, stąd alfa jest równa sto sześćdziesiąt pięć stopni podzielić na pięć daje nam trzydzieści trzy stopnie. No i obliczamy miary kątów. Tutaj mieliśmy alfa plus piętnaście stopni, zatem trzydzieści trzy stopnie plus piętnaście stopni daje nam czterdzieści osiem stopni. Tutaj mieliśmy trzy razy alfa, czyli trzy razy trzydzieści trzy stopnie daje nam dziewięćdziesiąt dziewięć stopni. A tu był kąt alfa, czyli kąt o mierze trzydzieści trzy stopnie. No i zapisujemy kąty w tym trójkącie. Mamy kąty o miarach trzydzieści trzy stopnie, czterdzieści osiem stopni i dziewięćdziesiąt dziewięć stopni.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.